Wiktor.
I e, sorry, że wczoraj nie było odcinka, ale akurat no nie miałem czasu i no i teraz sobie zagramy w grę o nazwie Get on Top. No dobra, to zaczynamy grać. I zasady, że jak Wiktor wygra, no to wstawiamy teraz filmik, po tym filmiku, jak nam się zrenderuje i a jak ten, to nie wiem, jutro wstawiam. Dobra, klik. Ja jestem niebieskim, on jest pomarańczowym. Dobra. E. Tak, dobra. Jeden do dwóch. W próbach to Wiktor ze mną wygrał i ja raz też z nim. O no jak! Tak, dobra. Jak myślisz, czy wygrasz to? No joch!
To było zbyt łatwe.
O, dobra. Jo, ale nie wolno. Aha!
No ja, kosza.
Tak. Nie. Nie.
Tak.
Nie, dobra, już jeden, jeden punkt.
O,
Ja, dobra. To jeszcze raz, może jedna rundka, rewanżyk. Spoko. O nie! Wiktor popsuł znowu, ty dziadu. Dobra, sorry. Wiktor mnie teraz niszczy, to więc ja go muszę zniszczyć raz. Okej. No czemu ty, Wiktor? Miałeś nie ruszać, no i przez ciebie... A co?
Ole było.
Ale też mam na ciebie sposób.
Jest. Aj, dobra. I zły. <laughs> O Jezu, to było dobre. Aj, dobra. I to było wesołe.
Du, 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 du.
Dobra, wygrałeś. A to było tyle w tym krótkim filmiku, Wiktor się dzieje.
Uuu.
Dobra, to było, to było tyle i zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało o takie coś. I jeszcze jak nie sub... No tak. Jeszcze jak nie subujecie mojego kanału, to serdecznie zapraszam, to was nic nie kosztuje, a dla mnie to wiele, znaczy tam jest taki czerwony na dole guzik i piszcie jakieś komentarze.
I prezentujemy ciasteczka kakaowe.
Go cookies. No. I tak, um, jeszcze, no i to tyle.
Jeszcze poka- w następnym odcinku pokażemy, jak Wikon strzela w rzutkach.
Albo coś innego. Nie, to chyba innym razem. E, jak będzie, no nie wiem, pięć wyświetleń, to lecimy z kolejnym filmikiem dzisiaj. Cześć! Dobra, pa.
Będzie pięć wyświetleń.
No tak myślimy.